Adwentowa czekoladka zauważyła leżącego na trawniku człowieka. Leżał i się nie ruszał. Długo leżał. Mimo że człowiek leżał przy ruchliwej ulicy, nikt się nim nie chciał zainteresować. Ludzie przechodzili i przechodzili i nic. Niektórzy nawet mieli wzrok skierowany na leżącego, ale nie podchodzili, aby się nim zająć. Obojętnie szli dalej. Nawet patrol policji, który szedł chodnikiem, nie zareagował na leżącego człowieka. Chwileczkę, nie wytrzymała adwentowa czekoladka. Tu leży człowiek. Może potrzebuje pomocy. Dlaczego się nim nie interesuje nawet policja? A bo to taki pijak. On tu zawsze leży, jak się upije. Pijak, nie pijak, potrzebuje pomocy, powiedziała czekoladka i wkroczyła na trawnik, ciągnąc za sobą policyjny patrol. Chodźcie, razem damy radę. Nie warto. Już wiele razy próbowaliśmy mu pomóc, powiedział policjant. No i co? No i to, że ile razy można pomagać człowiekowi, który nie chce pomocy, odpowiedział pytaniem drugi mundurowy. A to jest jakaś określona liczba? Zdziwiła się adwentowa czekoladka.